Kolejnym zagadnieniem są zrzuty ekranu. I aby wykonać zrzut ekranu, trzeba kliknąć klawisz printscreen. Nie za bardzo wiedziałem, jak przedstawić to, bo nie mam takiej ręcznej kamery, żeby to pokazać na moim, na moim laptopie, dlatego e, pokazałem zdjęcie na zwykłej klawiaturze. Klawisz printscreen znajduje się w tym miejscu bądź w rzędzie tych klawiszy, w zależności od typu klawiatury. Jeżeli chodzi o laptopy, to oczywiście też mniej więcej gdzieś w tym miejscu napisane jest na klawiaturze P R T S C. Jeżeli chcemy zrobić zdjęcie na laptopie, to zazwyczaj trzeba przytrzymać klawisz funkcyjny, który się tytułuje F N i znajduje się po lewej stronie klawiatury. Mniej więcej w tym miejscu jest dodatkowy klawisz na klawiaturach laptopowych. Ale to już kwestia wypróbowania. Także już wiemy, czego szukamy, jest fajnie. Zamknę. I teraz załóżmy, że chcę sobie zrobić zdjęcie pulpitu, tego co teraz widzę. Na potrzeby zdjęcia otworzę jedno okno, tak żebyśmy nie mieli wątpliwości, na co patrzymy. I wybiorę klawisz printscreen. Klikam raz, nic się nie dzieje, po prostu komputer zapamiętał to, co teraz ja oglądam, czyli zrobił zdjęcie bez udziału myszki, myszki na zdjęciu nie będzie. Następnie muszę wybrać program, w którym to zapiszę. No i na początek mogę zapisać je na przykład w programie Paint, więc biorę kółeczko Paint. Jeżeli, jeżeli tu nie znajduje się Twój program Paint, to możesz wpisać tutaj słówko Paint i powinien odnaleźć program. Widać, odnalazł program. No i załóżmy teraz, że już mam to zrobione, to zdjęcie, więc muszę je wkleić. Aby wkleić, mogę wybrać tutaj opcję wklej lub też skorzystać z kombinacji klawiszy kontrol V, tak jak to było przy kopiowaniu. Więc ja przytrzymuję klawisz kontrol i raz literkę V klikam. Jak widać, wkleiło się zdjęcie. Zdjęcie przedstawia dokładnie pulpit i to jest zwykłe zdjęcie. Nie należy mylić z tym, co jest z tyłu. Tutaj widać, ikony są aktywne, a tutaj to jest zwykłe zdjęcie. Nie mogę nic z tym zrobić, tak? Mogę sobie co najwyżej, biorąc długopis, sobie coś po tym porysować. Także tak robimy proste zdjęcie. Kolejny przykład zdjęcia. Ja nie zapisuję zmian, zamykam. Znowu zrobię zdjęcie i tym razem zapiszę to samo zdjęcie, ale w programie Word. Uruchamiam Worda, czyli klikam kółeczko, Word. Uruchomił się Word i biorę znowu kontrol V i wstawia się do Worda. Także obojętnie jaki program uruchomimy, mamy e, taką samą możliwość, jeżeli oczywiście program obsługuje e, pliki graficzne. Word i Paint obsługują pliki graficzne. Dobrze, zamknę. I jest jeszcze druga opcja zrobienia zdjęcia. Ja otworzę sobie do tego drugi folder i mam dwa foldery.
I teraz jeżeli zrobiłbym zdjęcie, to miałbym zdjęcie pulpitu z tymi dwie, dwoma otwartymi oknami, a ja bym chciał zrobić zdjęcie tylko jednego konkretnego okna. Aby to zrobić, muszę wybrać aktywne okno. Zobaczmy, one się odrobinę różnią. To okno jest trochę ciemniejsze. Jak kliknę na to, to to okno jest trochę ciemniejsze. To znaczy, że aktywne okno jest tutaj to po lewej. I jeżeli kliknę w aktywnym oknie, przytrzymując klawisz Alt, lewy klawisz Alt, następnie klikam klawisz Print Screen. Na laptopach będzie to jeszcze trzeba przytrzymać klawisz funkcyjny, więc trzy klawisze będzie trzeba kliknąć. To zrobię zdjęcie tylko lewego okna, więc uruchomię teraz program Paint. No i biorę kontrol V i wkleiło mi się zdjęcie tylko tego jednego okna. Czyli jeszcze raz, zdjęcie całego pulpitu, klikamy po prostu klawisz Print Screen. Na laptopach F N Print Screen. Jeżeli chcemy zrobić zdjęcie tylko aktywnego okna, to wtedy lewy klawisz Alt i wtedy Print Screen.